Jak działa system rang, co trzeba zrobić, by awansować oraz co zrobić, by nie spaść i przede wszystkim co wpływa na to, że awansujemy. Ja jestem Maciaasty i w dzisiejszym filmie postaram się przybliżyć Tobie sposób, w jaki działają rangi w CSGO. Postaram się, by nie był to materiał taki jak większość. W tym filmie postaram się przedstawić system działania tak zwanych punktów ELO, czyli czegoś, co według mnie głównie przyczynia się do naszej rangi w CSGO. Pamiętaj jednak, że większość z tych informacji jest moim własnym domysłem bądź informacjami znalezionymi w sieci. Oczywiście nie obędzie się tutaj bez podstawowych informacji. Zacznijmy może, czym tak właściwie są rangi. Rangi w CSGO są niczym innym jak wyznacznikiem naszego skilla w CS-ie, czyli m.in. tego, jak strzelamy czy poruszamy się po mapie. Rangi w CS-ie zostały dodane, by podczas gry dobierano nam osoby z podobnymi umiejętnościami. Teraz na ekranie wyświetlają się wszystkie możliwe rangi w grze. Jest ich łącznie 18, zaczynając od Silvera i kończąc na Global Elite. No dobrze, ale czym są nasze punkty ELO? Punkty ELO są metodą obliczeniową umiejętności graczy w meczu gracz kontra gracz, np. w szachach. Ranking ELO służy do przewidywania wyniku takiego meczu. Punkty są naliczane po każdej partii. Przypuśćmy, że jeżeli gracz A ma większą ilość punktów ELO od gracza B, to znaczy, że jest on faworytem meczu. W takim wypadku oczekuje się, że gracz A wygra. Jeżeli stanie się odwrotnie, to gracz B zyskuje punkty ELO kosztem gracza A, który je traci. Jak natomiast wygląda system ELO w CSGO? Pomimo tego, że CS nie jest grą typu gracz kontra gracz, lecz grą drużynową, system ELO nadal obowiązuje. W tym wypadku jedna drużyna jest traktowana jako jedna osoba. Na przykład terroryści to gracz A, a antyterroryści to gracz B. Podobnie jak w szachach, tak tu jedna runda w CSGO jest traktowana jako jedna partia szachów, gdzie oczekuje się, że drużyna z większym ELO wygra. No dobrze, ale jak liczone jest nasze ELO? ELO w CS-ie równe jest sumie punktów ELO wszystkich członków drużyny. Składa się ona z rangi, poziomu, na jakim gramy mecz oraz tego, z kim gramy mecz. Podam teraz przykład. Załóżmy, że ranga skrzyżowanych kałachów znajduje się w przedziale punktowym od 1200 do 1340 ELO. Szeryfa w przedziale punktowym od 1350 do 1550 punktów. Orła w przedziale punktowym od 1560 do 1780 punktów, a orła w laurach w przedziale około 1800 do 2000 ELO. Załóżmy, że w drużynie A znajdują się osoby z takimi samymi rangami. Niech to będą orły, natomiast w drużynie B osoby z rangami takimi jak orzeł, skrzyżowany kałach, szeryf, orzeł w laurach i szeryf. Z poprzednio wyświetlonej, powiedzmy sobie, tabelki wynika, że drużyna A ma około 8000 punktów ELO, natomiast drużyna B około 7700 punktów ELO.
Wynika z tego, że drużyna A jest tu faworytem i de facto ona powinna wygrać. Należy jednak pamiętać, że osoby posiadające te same rangi mogą mieć inną ilość punktów elo. Teraz, jeżeli będziemy w drużynie B, czyli tej, która ma niższą wartość elo, to przegrywając będziemy tracić mniej. I odwrotnie, kiedy będziemy wygrywać, to my zyskamy więcej, a przeciwnicy więcej stracą. Oczywiście, im wygramy bądź przegrywamy na większe lub niższe elo, tym więcej zyskujemy bądź tracimy punktów. Dodatkowo istnieje czynnik, który jest mocno brany pod uwagę przez grę i cały system awansu. Jest to tak zwane MVP, czyli najbardziej wartościowy gracz. MVP jest przyznawany pod koniec rundy jednemu graczowi, który teoretycznie wykonał najwięcej dla swojej drużyny. Jakie czynniki wpływają na nasze elo? Istnieją tylko dwa czynniki wpływające na zdobywanie oraz tracenie punktów elo. Pierwszym i najważniejszym jest wygrywanie bądź przegrywanie rund. Nie da się przegrać rundy i dostać punktów, ani wygrać i stracić. Straty oraz zyski są ustawione dzięki punktom od początku gry, który system podlicza w danej rundzie. Drugi ważny czynnik, czyli MVP. Gracz z największą ilością MVP na koniec najprawdopodobniej dostanie najwięcej punktów elo. Czynniki, które składają się natomiast na dostanie MVP, to m.in. zabijanie, asysty, śmierci, headshoty, rozbrojanie bądź detonowanie bomby itd. W przypadku remisu punkty elo są rozliczane pod koniec gry. Zadajmy sobie pytanie, czy da się awansować w przypadku przegranego meczu. Większość z Was na pewno powiedziała, że nie. Jednak prawdziwą odpowiedzią jest tak. Po przegranym meczu możemy awansować. Ale czy jest to w ogóle możliwe, pewnie zapytacie? Z punktu widzenia matematycznego tak, ale jest to bardzo rzadki przypadek. Na czym to dokładnie polega? Gramy na o wiele bardziej punktowaną drużynę, a nam brakuje milimetra do awansu. Przegraliśmy wynikiem 14-16, ale dzięki tym 14 rundom zdobyliśmy wystarczająco dużo punktów, żeby awansować i po całym meczu wyszliśmy na plus. Należy jednak pamiętać, że za przegrany mecz prawie nigdy nie dostajemy punktów elo. Mam nadzieję, że tym filmem przybliżyłem Ci nieco sposób, w jaki działają rangi w CS-ie i teraz będzie Ci zdecydowanie łatwiej awansować. Jeżeli spodobał Ci się ten film, będzie mi miło, jeżeli go ocenisz. Ja byłem Maciasty, do następnego razu, cześć!
Just let go of the wheel. Oh, let go of the wheel. Leaving me behind was everything you feared.